Kochani, jedna z pań napisała, że po co kupować fartuszki, przecież możemy sobie je uszyć. Mamy ładny materiał, więc postanowiłem uszyć żonie fartuszek. Najpierw musimy zdjąć wymiary Małgosi, żeby wiedzieć, jak duży ma być ten fartuszek. Powiedz mi, jaki długi fartuszek byś chciała mieć? Taki jak ta sukienka?
Nie za długi. Jak bluzka?
Jak bluzka?
Wiesz co, że to mi takie pytanie zadałeś, że nie wiem. No tu jest najważniejsza ta część, jak się gotuje.
No tak.
Za długi fartuch nie.
Dobrze, to ja myślę, że...
Krótki mi zrób.
Krótki?
Znaczy no taki, żeby nie był do kolan.
No nie, no do kolan nie, no bluzka jest...
Myślę, że taki wystarczy.
Dobrze.
Może poczekaj, może ciut dłuższy. Bo jak na przykład coś robię na siedząco, to powiedzmy dotąd, żeby był
No właśnie. Zrobimy na 60 cm.
do pół uda.
60 cm. Tak. I teraz weźmiemy wymiary tutaj. Tu będzie na 22 cm. Tak. Tutaj damy tak, tak. Tak, czyli tu. Tu będzie na 45 cm. I to właściwie wszystkie wymiary, które są nam potrzebne. Teraz robimy szablon. Dobrze, szerokość będzie na 46 cm, więc składamy papier na pół i odmierzamy 23 cm na 60. 23, 23 i 60. Teraz ten dziwny dekolt, który ma 22 cm, czyli na 11 cm,
Bo połowa.
bo połowa, tak. I to już mamy z grubsza zrobione. Teraz trzeba odpowiednio zrobić ten tak zwany ala dekoldzik. Można to zrobić ręcznie, można spróbować jakimś talerzem. No i zobaczcie, znalazł się talerz, który nadaje się idealnie.
I wtedy ten fartuszek nie będzie taki kanciasty.
Tak. I wycinamy formę. Można oczywiście również zrobić bez formy. Z reguły jak kiedyś coś szyłem, to szyłem bez formy. Gdy próbowałem sobie uszyć spodnie bez formy, to żałuję, że je wyrzuciłem.
Wiesz co, to się chyba nazywa wykrój profesjonalny.
Nie wiem, jak to się nazywa. <clears throat> Nie byłem nigdy krawcem.
Wykrój. Wykrój to się nazywa.
Tak. I zobaczcie. I jest już pierwsza forma fartuszka.
Wygląda jak dla dziecka.
<laughs> No taki chciałaś. Możemy przymierzyć.
No przymierz.
No to chodźmy tutaj.
Nie, no dobry jest, bo te fartuchy sklepowe są na mnie za duże. Muszę je podwijać.
Tak. Tak. Myślę, że jest dobrze.
Przypominają mi się takie czasy, jak byłam mała, to przecież akurat w naszej rodzinie babcia i mama korzystały nieustająco z krawcowych. I my bardzo dużo czasu tam spędzałyśmy u krawcowej, bo ona szyła bardzo dużo sukien, płaszczy, wszystkiego.
Mhm.
Babcia i mama były niezwykle eleganckie, a ja przy okazji. Tylko że wiesz co, u krawcowej to zawsze się siedziało w halce.
Aha. No to możesz się rozebrać.
I tak nieraz właśnie babcia, mama, ja siedziałyśmy w halkach, czekając na te kolejne przymiarki.
I ten fartuszek będzie innym fartuszkiem niż zwykle, z jednego powodu, ale to za chwileczkę. Najpierw poproszę Małgosię, żeby wybrała materiał.
Wiesz co, no ja wolę ten materiał, dlatego że z tego materiału to chcę, żebyś ty sobie sam albo ja tobie uszyję fartuch do kotłowni.
A, no tak.
Bo Krzyś po prostu pójdzie tak do kotłowni i potem nosi tam ten ekogroszek albo przynosi drewno i wszystko jest do prania, więc powinieneś też mieć fartuch. Ja tamten wolę.
Dobrze. Dobrze. Więc bierzemy się za krojenie materiału. Tak, przykładamy formę do materiału, zostawiając ze wszystkich stron po około 2 cm nadmiaru. Na przeszycie przypniemy sobie tą formę, bo ona lata.
Ale ty chyba zawsze lubiłeś takie prace.
Mhm. Na przykład robiłem kiedyś renowację mebli i tutaj też zrobimy renowację krzeseł. Wiecie co? My jesteśmy w takim wieku, że kiedyś trzeba było wszystko robić samemu.
Też pamiętam, jak sobie szyłam ubrania.
Musieliśmy się tego nauczyć po prostu. Metodą prób i błędów coś tam zaczęło wychodzić. No i teraz kwestia odrysowania tylko odpowiednim mydełkiem. Nie wiem, czy tutaj mamy takie, bo te kolory są wszystkie podobne.
A białe może jest?
No jest biały. Dobrze, spróbujemy.
Może ci przytrzymam.
Idzie. Dobrze.
Aha, czyli odrysowujesz przy formie.
Najpierw przy formie, tak? Żeby wiedzieć, w którym miejscu zaprasować. Jest taka trochę nieporadność, jak człowiek robi coś pierwszy raz.
Tak, no i wyszliśmy z wprawy. Kiedyś się szyło więcej przecież, prawda? A dzisiaj idziesz i kupujesz. Ale skoro są takie ładne materiały, to...
Tu można od razu tutaj i z jednej, i z drugiej strony.
Widać dobre mydełko?
Tak, jest ok.
Czyli to odrysowujesz na stronie prawej. Tam, gdzie wzór.
Tak, na stronie prawej.
Bo wtedy będzie widać ślad mydełka i będziesz wiedział, jak zaprasować, tak?
Tak jest.
Mhm. A może byś mi taki czepek też uszył?
A możemy uszyć czepek.
Bo ja zwykle do tej pory nosiłam chustki, ale chciałabym teraz mieć czepek.
Tak.
Bardzo lubię odgłos nożyc krawieckich.
Ja też.
Dobrze, główną formę mamy wyciętą. Wygląda tak, fartuszek już. I w tej chwili musimy te krawędzie zaprasować do szycia. I teraz musimy zaprasować. Materiał jest fajny.
Ja nigdy nie zaprasowywałam, wiesz, jak coś szyłam. A to jest widać dobra metoda.
Wszystko zależy, jaki jest materiał.
No tak.
Niektórych materiałów po prostu nie da się zaprasować. Dobrze, teraz drugie zaprasowanie, bo są dwa sposoby. Można albo zaprasować, albo szpilkami chwycić. To jest wszystko po to, żeby łatwiej się szyło, żeby nam nie uciekało to. Natomiast no, ten materiał jest tak dobry, że nawet tego nie trzeba by było robić, tylko można by było usiąść od razu do szycia. Ale zajmie nam to 5 minut, a będzie się łatwiej szyło.
A będzie się łatwiej szyło. Więc to jest naprawdę bardzo dobry sposób. Czyli wszystko sobie przygotowujesz i ułatwiasz i potem po prostu tylko siadasz i szyjesz. A tu zawsze to takie podszywanie sprawiało jakiś kłopot, bo na oko to się robiło dosyć krzywo i nieraz się taki rulonik robił.
Dokładnie.
Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię.
Tak. Kochani, i dwie zmiany, właściwie jedna zmiana tak naprawdę, czyli nie szyłem, nie będę szył z tego materiału tej tasiemki na szyję.
Na szyję.
I co najważniejsze, zawsze mnie bardzo wkurza przy takich fartuszkach wiązanie z tyłu, a później rozwiązywanie. Nie można tego rozwiązać, więc pomyślałem, że dam gumkę i będzie się przekładało. Czy to wyjdzie? Nie mam pojęcia. <laughs> Zobaczymy w praktyce, ale spróbujemy. Bierzemy się za szycie.
Przód, tył, żeby się dobrze trzymało.
Tak. O.
I ostatnia prosta.
Tak. Także maszyna babci się sprawdziła.
To jest twojej babci maszyna?
Tak.
To trochę lat ma.
Tak, tylko babcia miała jeszcze do tego stół i taką...
A, taki napęd.
A ja zrobiłem takie coś. I kochani, przymiarka. Aż się boję. No i sprawdzamy, jak się zakłada i jak się zdejmuje.
Inaczej się go zakłada, aniżeli normalny fartuch. Idealny.
Obróć się. Bardzo zgrabnie wyszedł.
Prawda? Jeszcze poproszę takie ze trzy. Bo wiesz, że jak jest coś fajne, to ja lubię mieć takich więcej.
Możesz jeszcze sobie obniżyć troszeczkę, bo to się naciąga tutaj. To jest taki sznureczek naciągający, także można sobie to regulować choćby nawet tym.
Aha. Idealnie. Jak będziesz kolejny fartuch szył, to możesz jeszcze mi zrobić kieszonkę.
Mogę Ci do tego zrobić kieszonkę.
Bo wtedy na przykład mogłabym w kieszonkę sobie włożyć przepis. Albo chusteczkę.
Dobrze, zrobię kieszonkę. Ale to już poza nagraniem.
Idealnie, super. A zdejmowanie? W odwrotnej kolejności, bo ma gumki.
Aha. Tak, tak.
Czyli do góry, jedno, drugie i gotowe.